No jak widzicie, składam sobie platformę. Przewoziłem ją z innego magazynu na ten magazyn dla mojego klienta. No i trochę części jest porozbieranych, wszystko będę ładnie skręcał. Wszystko jest w częściach jak na razie, ale zobaczcie, co znalazłem, jaki problem. W jednej flanszy zobaczcie, jakie łożysko było rozwalone. Z tej flanszy. No i niestety nie mogę tego tak złożyć, bo trochę lipa. Zobaczcie, jak już się luzy porobiły. Kurde, dobrze, że ja tą flanszę rozkręciłem i zobaczyłem, że tam łożyska nie ma. Z drugiej strony rozkręciłem flanszę, tak samo łożysko rozjebane. I zobaczcie, jakie jest luzy wytarte są. U góry jaki jest luz, jaka przestrzeń, a na dole nie ma nic. Także zmiana planów, czekamy na nowe części, bo już zamówione. A ja lecę do innego zlecenia, żeby nadgonić i w następnym tygodniu mieć czas tutaj wrócić. Pozdrawiam.